Cześć, wzięliśmy się za yy, płaszczyznowanie dachu. Nawet wzięliśmy się za to wczoraj. Wczoraj żeśmy zrobili ze szwagrem dół, tą część tarasową. A dzisiaj bierzemy się za tą yy, prawą część połaci. Dzisiaj mamy piątek, chcielibyśmy to yy, wypłaszczyznować. I jutro, jeżeli pozwoli los, bo to różnie bywa, to zacząć kłaść dachówkę na tej części, pomimo że tu nie jest skończone, ale po prostu zobaczyć, jak to wychodzi. Więc no dzieje się. On ma tam prawie że równo u siebie. Ja tu muszę dużo podkładać. Jeszcze mało. Takimi podkładkami operuję.
A, Kamil, nie możemy tak robić.
Bo ci podnoszę.
Ja tobie, ty mi.
No dobra. pięć, siedem. Czekaj, tylko dam zamiast tej siódemki ósemkę. I zostawię najwyżej. Pójdę robić coś innego albo... O. osiem, osiem, dobra. Ale idę sobie przymierzę tam, bo tam mam dużą dziurę. Na duże dziury mam specjalny sprzęt. Czyli takie podkładki. O. Dziwne, że dziury nie zrobiła.
Coś wjechał?
<laughs> Ta. Yy, dłuto. A dziwne, że dziury nie ma. A, tu jest ta dziura. I ta podkładka powinna wydać. Także ta pójdzie tu. Dobra, ta jest za duża. Yy, tak. Może ja tam pociągnę sznurek i z góry na dół pojadę? Czy bo to razem co będziemy przeszkadzać sobie.
Możesz, albo chodź. Yy, we dwójkę może sprawdzimy i będziemy od razu łaty sprawdzać.
Dobra, idę.
Tak to jest, miała być więźba C N C. Robili fachowcy, którzy robią dwadzieścia lat dachy. Jest tragedia, zobaczcie tutaj. Tu jest dwa centymetry. Może półtora. Ale dużo.
Chodź, weźmiemy łaty sprawdzimy, bo mi samemu tu ciężko.
Czy tańczy? Czekaj, no.
Przy górze chyba tak nad sznurkiem, czy? Siedzi u ciebie?
No, takie dwa trzy milimetry. On podnosi ją
W którym miejscu?
tu. Odtąd się zaczyna, tu, odtąd zaczyna się podnosić. Jakbyś tą dwójkę wyjął?
Dawaj, wyciągnij. Dokręciłeś się na maksa bez dwójki?
Tak. No jest lepiej, prakty-, praktycznie jest do zera.
I co się dzieje?
Może tak być. Tu, tutaj, tutaj dosi-, dosiadło, a tu jest taka końcóweczka sama. Tylko nie dociskasz, nie?
No, znaczy przytrzymam tak, żeby...
No. Jest git. Nie, tutaj, tutaj żeby dwójka weszła, to nie wiem ile trzeba było.
Jest wyszlifowana chyba trochę przy końcu.
No.
Przesuniemy, będzie widać, co się dalej dzieje.
Jeszcze podkładałeś gdzieś, nie?
Nie, tam nie podkładałem, bo tam sznurek leży, nie?
No dobra, tu, tutaj praktycznie leży. Daj jeszcze.
A połóż.
No troszkę zaczyna podnosić. Tam na tej piątce w takim razie. Tylko że tu jest na zero.
Pytanie, czy tam nie trzeba podwy... Sznurek może ten? Eee, leży w tym miejscu.
Tu? Na pewno leży, bo tu jest sęk.
A może ten sęk przekłamuje.
Na sęku jest krzywo po prostu.
To by trzeba było co, podheblować, czy, czy zebrać trochę ten płat? To to milimetr to szkoda.
Nie no, prędzej... No. Prędzej kontrłatę. A połóż jeszcze raz. No podnosi. A posłuchaj, bo tutaj do następnej.
Ale wiesz co?
Poczekaj. Tutaj też jest, tu jest bez, bez milimetra. Pokaż tutaj dalej.
Na tym sęku podnosi.
No wiem, wiem. Zobaczymy, jak to dalej wygląda na jednej. Jak, na, jak w tym miejscu tylko jednym, to tam... Tak, to na sęku, tylko i wyłącznie na sęku. No mogę podebrać tym. Dół, dół, nie, dłutem.
Heblarkę masz? No.
Heblarkę mam w garażu. Przyjdź po heblarkę. Bo to tylko sęk. Czy, czy będzie na całej długości?
Dobra, po luzu idę po dłuto. No i tak to wygląda. Idę to pod, pod, podbiorę i zaraz wam pokażę, jak to wychodzi dalej. Podebrałem troszeczkę, dosłownie tylko tyle o ile. I co teraz? Siedzi. Oj, sorki, czekaj jeden na koniec, zobaczymy, czy tańczy. Sama końcóweczka tylko. No to jest... To jest ta sama sytuacja co tam, a teraz przesuńmy się o jedno jeszcze tutaj. Zobaczymy, co dalej wychodzi. Dobra.
Gdzieś tańczy. Tu chyba, na tej. Na tej, o. Tak? Tak, na tej. To może lepiej podebrać, bo jak tam podniosę znowuż...
Ale znowuż nie, bo ja tu mam za nisko. Tu musiałbym podłożyć dwójkę.
Aha, dobra, w ten sposób. Okej. No dobra, to się może to zniweluje.
Daj mi jedną dwójkę, bo ja na, na tych łączeniach to ja będę podkładał na pół łamu, bo to szkoda dwóch dawać, bo to... Nie wiem, czy, czy ta dwójka akurat się złamie.
Masz wkrętarkę? O, będzie się lepiej. A i tak tam wiertarkę już to więc.
Co on tak się klei? To tu gdzie, gdzie podbierałem. Aha. O. Dobra. Tu ładnie leży, to już zacznę podnosić.
Gdzie podnosi? Na który? No tam, przy końcu. Daj jeszcze w lewo trochę przesuniemy. Daj po, poza tą łatę w ogóle, za, poza tą tą.
Jeszcze. No, jeszcze może jest pięć centów.
Ale tak, on to podnosi. To lepiej ją chyba podebrać, bo jak podniosę przy końcu znowu dwa milimetry, to tam się zrobi, kurde, dużo i tak jest dużo.
Dużo. No dobra. Teraz tutaj w tym miejscu niefajnym. No mogę sprawdzić najpierw co. To jest osiem milimetrów, zobaczcie. O, ósemka nie wchodzi. Piątka. Piątka ma luz, to próbujemy ósemkę i dokręcimy.
Dobra, jeszcze tu. Co by tam chciało iść? Ósemka nie. Piątka. Piątka tak, dobra. Robimy w pół. O, tu taka miękka się zrobiła. Nie chce się złamać. O. Ten się złamał, dobra. Zobaczmy tutaj piątkę. Od góry, od dołu. Przez wkręt. A tak. Nie. Dobra, ale podnosi już tutaj na brzuchu.
Kurde.
Co?
Ja.
Co zgubiłeś?
Kilo w braniu. Zaraz kluczyki odpalę jeszcze. Dobrze zatrzymał.
No leży, no co mam powiedzieć, że nie leży jak leży. Leży, że leży. Tam była piątka, a tutaj wkładamy już takiego wariata dużego. Jeszcze mało. Jeszcze trójeczkę damy. O. No co z tego, że ja ten, że ja tak robię.
No.
Teoretycznie jakoś to wygląda. Jak... Yy, między, między tymi kontrłatami, między krokwiami też są brzuchy, no.
Brzuchy są. No są, no.
No ale zobacz, przyłóż do tego miejsca. Do tego miejsca już powinno być.
No. Chociaż w miarę, żeby do tego miejsca być, jak coś to tam będzie można jeszcze delikatnie.
No to jest, no przykładaj tu, zaraz przesuniemy tu. Pokażemy widzom, jak to wyszło.
Tak, powiem, że chujowo, to są znawcy.
<laughs>
Nie wiem, ile ty masz tych widzów.
Mało. No zobacz, no leży idealnie prawie, że.
No, no nie, bo...
No końcówka, no bo tam nie podkładałem i dotąd jest.
A, dobra, okej.
Dotąd.
No.
No git.
A gdzie jest wkrętarka zwykła?
Zwykła duża tam na końcu.
Ja i B D T kręcił
Czarne wkręty?
czarne wkręty, no.
To masz bita.
Aha.
Co? Puścić cię? Już cię puszczam, proszę.
Mm.
Wkręty chcesz?
Nie no, wkręty powykręcam tu z tych miejsc. Wrzuć to do wiaderka. Yy, powykręcam tamte, nie?
No, jeszcze tu podłożę i później jeszcze coś pokażę na koniec, jak to nam mi poszło dzisiaj. To już za dużo. Coś takiego i powinno docisnąć. Dobra, podkładam, zrobimy tą linię i zaraz wracam.
The next day.
Mamy sobotę. Planujemy dzisiaj troszkę zacząć dachówkę rozkładać, chociaż ze dwa rzędy. Zobaczcie, jak to wychodzi. I musimy zacząć od pasa podrynnowego, później pas nadrynnowy.
Jak to ma wyjść?
Mocno na siłę jakoś. Zachodzi?
Nie zgrywa się.
A są równe?
Nie, jest krótszy jest ten w ogóle.
To wsadź tego tutaj na dół.
I tą zakładkę w tą stronę? O.
Będzie? Będzie. I tutaj jak go przykręcimy, to, to powinno być.
No.
Tyle?
No czekaj. O, tak mało może być.
Może kreskę ołówkiem zrobić.
No. Masz ołówek?
Nie, ale marker jest w tym. No i robimy pas podrynnowy. Ten już troszkę niżej schodzi, o tak o. Zaraz rynny, pas nadrynnowy.
Halo.
Nie ma markera?
A gdzie się ołówek podział?
To zrób gwoździkiem malutką kreskę tu na górze.
No to dawaj, wysuńmy.
Nie, no teraz zrób, by będzie widział. Aha.
Nie no, wysunę, zrobię tam. Nie wiem ile tu będzie. Dwa centy tyle będzie?
No, no. Nie, nie weszło znowu. Aha, górą.
No dobra.
Jest? No to co, ja na środku łapię na razie. Bo to chyba muszę końcem trzymać, tak.
Zobacz jeszcze raz, czy na pewno.
Może ja tu trzymam... Ty, co on taka przepalona? Dobra, ja tu może trzymam, a ty ten. Kręć.
Tam się nie obsunie, bo trzyma ten trójkąt.
Mhm.
Na jakiej wysokości, Kamil?
No widzisz, jak jest ten. Tu gdzieś na środku, a zaraz przy...
Tu?
No tak, żeby być na środku, bo nie wiem, gdzie jest środek, bo nie, nie mierzyłem.
No gdzieś tu.
No.
Dobra, tego chyba nie będzie widać. Kur.
Możesz tu też obroty ten zmniejszyć moc.
Yy, bo można też wziąć zwykłą wkrętarkę i na przykład ze sprzęgłem ustawić.
To, to weź przełącz, a ja zaraz przyjdę w takim razie. I byś to mi jedno przykręcił, ja zaraz będę. Yy, pas podrynnowy zamontowany. Nie było z tym jakiegoś większego problemu. Problem się zrobił z pasem nadrynnowym, bo jest krótki. I żeby jakoś się trzymał, musieliśmy nakręcić tu kontrłatę. I do tej kontrłaty yy, no będzie on przytwierdzony na papiaki prawdopodobnie. Ale zanim go zamontujemy, to musimy osadzić rynny. A kończy nam się pomału dzień. A jeszcze chcieliśmy dachówkę wrzucić, przynajmniej ja chciałem wrzucić dachówkę. Zobaczymy, co to będzie na razie. Rynny. Ok, do góry. Tak. O, tu. Dobra. I tam to już mamy spadek centymetr, jeden, jeden centymetra na takim odcinku. To jeszcze rozłożymy. Może się wrzucić dachówkę na górę i będzie koniec na dzisiaj. Zleciał dzień, zleciał. No i koniec na dzisiaj. Ładowarka jedzie do domu. No nie skończyliśmy tego pasa. Haki zamontowane. Pas nadrynnowy nie zrobiony, ale za to wrzucone dwie palety dachówki. Prawe, pale, pra, prawe dachówki te boczne. No i co? No i po niedzieli będzie można układać tą stronę. Oby tylko pogoda dopisała. Ale to już temat na kolejny film. A na ten czas to trzymajcie się. Cześć.